No cześć, to ja, Robson, ale niech was nie zwiedzie ten świąteczny nastrój, bo rysunek totalnie nie będzie świąteczny. Po prostu trochę się przeliczyłem i myślałem, że te święta są trochę później. No jednak nie. A tak by the way to wesołego jajka. Boże, ale ja dzisiaj przedłużam. Dzisiaj będę rysował hiperrealizm na czarnej kartce i tyle.
お前はもう死んでいる。
Tak. Co to jest ten hiperrealizm i czym się różni od zwykłego realizmu? No i dlaczego jeszcze przeszedłem do hiperrealizmu, skoro realizmu do końca nie ogarnąłem? Bo ten mój realizm to kuleje trochę. O tym wszystkim opowiem wam w dalszej części tego filmu. Robert Wielk, zapraszam. Ja dzisiaj nic nie brałem, jakby co. Dzisiejszą pracę wykonuję na czarnym brystolu przyciętym do formatu A4, białą kredką z firmy Polychromos, dwoma odcieniami szarej oraz czarnej kredki z Polycolor, a także czarnym cienkopisem oraz białym żelopisem. Bazowałem na zdjęciu z Pinteresta, które oczywiście znajdziecie w opisie. No i może zacznę od tego, że wykonanie szkicu na czarnej kartce to jest samobójstwo. Po pierwsze, jeżeli źle coś narysujemy i musimy to zgumkować, to po gumce zostają białe ślady, które są strasznie nieestetyczne. Nie miałem możliwości wykonania szkicu na brudno, a potem przekalkowania szkicu na czystą kartkę, bo na czarnej kartce nic nie widać. Dodatkowo miałem tylko jedną czarną kartkę w domu i zero doświadczenia. Masakra. Nie no dobra, rysowałem kiedyś już na czarnej kartce, ale było to na przykład Iron Man albo Znicz, ale te rysunki były na tyle proste, że nie miałem problemu z wykonaniem szkicu do nich. No ale dobra, jakoś dałem radę i zrobiłem ten szkic. Hiperrealizm polega na przedstawieniu rzeczywistości z jak największą precyzją. Czym różni się od zwykłego realizmu? Tym, że zazwyczaj gdy rysujemy realistycznie, to mimo wszystko, mimo iż patrzymy na zdjęcie, to staramy się jednak troszeczkę upiększyć, powiedzmy, tą postać, że na przykład jeżeli ma jakąś krostę, no to dobra, nie narysuję jej, będzie ładniejsza bez niej. No generalnie realizm polega na tym, że rysujemy coś w miarę realnie, ale pozwalamy sobie na małe korekty. Zaś w hiperrealizmie wręcz chodzi o to, by pokazać na przykład te niedoskonałości twarzy, zmarszczki, plamy. Im praca ma więcej detalu, tym lepiej.
Ja tą pracę wykonuję w czarno-białych barwach, więc nie wiem, czy zalicza się to do hiperrealizmu, ale w sumie to i tak, jak patrzę na tą gotową pracę, to raczej bym je do tego hiperrealizmu nie zaliczył. No nie. Co w sumie sami później zobaczycie. Ale jest to mój pierwszy raz, a przecież pierwsze koty za płoty.
Wanna change. Ain't no place
Jest również możliwość rysowania kolorami na czarnej kartce, ale musimy pamiętać, że ta technika strasznie różni się od rysowania kolorami na zwykłej białej kartce. I też kredki w ogóle inaczej się zachowują, mają inną pigmentację. Zachęcam do poeksperymentowania w ten sposób, jest to myślę, że dość fajna zabawa.
to hide, ain't no one to run to. If you don't wanna change.
A tak w ogóle to podczas tworzenia tej pracy, w tym momencie ta twarz tak bardzo przypominała mi księżyc, że nawet przez chwilę zastanawiałem się, że gdybym nie rysował tego ze zdjęcia, to bym nazwał ten film Kobieta jako księżyc. Bo te ciemniejsze place wyglądają jak jakieś kratery, widać tylko pół twarzy, co wygląda jak pół księżyc. No i ogólnie są tam takie trochę barwy księżyca, biały, szary, wpadający w niebieski, no wszystko pasuje.
Ain't no wonder why, ain't no wonder I too. Here we go, here we go again. Call me up and you wanna be my friend.
Dlaczego zdecydowałem się spróbować hiperrealizmu i to jeszcze na czarnej kartce, mimo iż realizmu do końca jeszcze nie ogarnąłem, a przynajmniej według mnie? Bo jest to fajne wyzwanie, a wyzwania często uczą. No i też dlatego, że nie chcę w każdym filmie rysować tego samego i w ten sam sposób. I tak zdaję sobie sprawę z tego, że wszystkie moje filmy są bardzo podobne. Na tą chwilę powiem szczerze, że zwykły realizm chyba trochę bardziej do mnie przemawia i dalej będę go rozwijał.
I can help you out. I can help you out.
Później dodałem jeszcze tylko krosty, piegi, włosy. No i praca była skończona, nie jestem z niej do końca zadowolony, ale zobaczymy, może się z czasem do niej przekonam. No i koniecznie dajcie znać, co wy o niej sądzicie.
Look. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't wanna change, I can help you out.
Tak wiem, nie musicie mi mówić, tak wiem, że ta praca Po prostu tak, wiem, to nie jest hiperrealizm, to nie przypomina zdjęcia z daleka, no nie. Tyle, że ta dziewczyna jest po prostu cała w krostach trądziku i jakichś przebarwieniach na twarzy, a tych gwiazdek to w ogóle nawet nie widać. Jezu, jak ja jestem krytyczny wobec siebie. Ale się starałem. Trochę. Dobra, bo już naprawdę mi dzisiaj odwala. Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję. Zapraszam na mojego Instagrama robson_drawing. Jezu, jak ja dawno tego nie mówiłem. Jeszcze na koniec, co do tej całej sytuacji, która się dzieje na świecie, musicie wiedzieć, że...
Będzie dobrze.
Tak więc dzisiaj nie mam już nic więcej do powiedzenia. Siema, elo i do następnego. Cześć! O mój Boże! Ech. Wszystko spada, wszystko się psuje. Ach.
Będzie dobrze.